Dzień dobry, przedstaw się, powiedz, co trenujesz od ilu lat?
Konrad Bukowiecki, trenuję pchnięcie kulą od, uh, od jedenastu lat.
Super. A co spowodowało, że zacząłeś trenować?
Nie wiem, nie pamiętam. <laughs> e,
Czy było jakieś takie wydarzenie, może coś się, wiesz, jakieś, jakieś spotkanie, może kogoś spotkałeś, może, może nie wiem, może gdzieś szkoła?
nie no, żartuję sobie. Żartuję sobie, oczywiście. E, jakby ja, sport w moim życiu był od zawsze, ja trenowałem na początku pływanie, później judo, boks, bardzo dużo tych sportów było. W końcu trafiłem na, na lekką atletykę do, do moich rodziców, bo moi rodzice są trenerami, także e, przyszedłem raz po prostu na trening z rodzicami i, e, i tak już zostałem. I tak już to trwa jedenaście lat i miejmy nadzieję, że jeszcze długo, długo potrwa.
No właśnie, wiemy, że trenujesz z tatą. Czy łatwo jest trenować z rodzicem?
E, I tak i nie, jakby mamy bardzo dużo... Mm, Mamy bardzo dużo do gadania w, w domu na temat treningu, na treningu, na temat tego, co się dzieje w domu. Natomiast, natomiast kiedyś to było dużo trudniejsze, kiedy ja byłem młodszy, jakby gdzieś tam nie rozumiałem do końca, o co chodzi w, i w sporcie, i w życiu. Teraz już wiem, że, że mój po prostu trener, czyli mój tata, chce dla mnie jak najlepiej i po prostu ufam mu w stu procentach, nie tylko jeśli chodzi o trening, ale też jeśli chodzi o jakieś tam sprawy prywatne, więc, więc naprawdę wszystko, wszystko gra.
A zdradzisz nam trochę, jak wyglądają twoje treningi?
Bardzo różnie, <laughs> bardzo różnie. Jakby trening do pchnięcia kulą jest dosyć specyficzny. To nie jest tak, że my codziennie bierzemy kulę i nią po prostu pchamy. Mamy bardzo dużo, oczywiście techniki, jakby technika jest, technika jest tutaj kluczową sprawą i, i treningi techniczne są jakby w, w głównej mierze, natomiast do tego dochodzi bardzo dużo treningów siłowych na dynamikę, na szybkość, także naprawdę ten trening jest zróżnicowany i się nie nudzi.
A czy coś możesz więcej powiedzieć o, o samym sporcie, w sensie o pchnięciu kulą? Komuś, kto na przykład chciałby zacząć tu i teraz, co by było mu potrzebne, żeby zacząć?
Na pewno wytrwałość i, i, i jakby ciężka praca i e, sport jest w ogóle na tyle mm, niewdzięczny, że większość czasu niestety nam nie wychodzi niż wychodzi, a to, co widzą kibice w telewizji, to jest naprawdę ułamek tego, jak my, jak my pracujemy, bo, bo my zazwyczaj wychodzimy już przygotowani, a, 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 a tego, co, co się dzieje na co dzień, nie widać, także trening, e, Trening jest faktycznie taką częścią, która, która często może zdemotywować, natomiast no, sport uczy też pokory, uczy też tego, żeby być wytrwałym, żeby się nie poddawać i wiem, że to są takie slogany, natomiast, natomiast tak faktycznie jest i, i tak jak powiedziałem wcześniej, większość czasu nie wychodzi, także e, trzeba po prostu być cierpliwym i czekać na to, aż, aż wyjdzie.
A czy masz jakiś, takie, jakiś taki e, występ, e, swój start w, jak, w jakichś e, zawodach, który właśnie ci wyszedł i który najmilej wspominasz?
No dużo, dużo jest takich startów. Ja mimo tego, że mam dwadzieścia cztery lata, to, to jestem już naprawdę bardzo doświadczonym zawodnikiem i od sześciu lat startuję z seniorami. Zacząłem startować z seniorami, jak miałem siedemnaście lat i no niecałe osiemnaście i, i tych imprez naprawdę miałem mnóstwo od, od Mistrzostw Europy, Mistrzostwa Świata. To są moje drugie, będą teraz moje drugie igrzyska, także, także jest mnóstwo tych startów. W wieku juniorskim miałem też bardzo dużo sukcesów, ale wydaje mi się, że najbardziej tak zapadają w pamięć Igrzyska Olimpijskie. Zobaczymy, jak będzie teraz w Tokio, natomiast no, te pierwsze w Rio pamiętam i na pewno będę pamiętał.
A dlaczego?
Chociażby dlatego, że to są, to są Igrzyska Olimpijskie, to są, to jest impreza, na, który, na którą każdy sportowiec czeka i, i w ogóle już bycie na igrzyskach, stanie się olimpijczykiem, to jest bardzo duży sukces, bardzo duże wyróżnienie i, i zobaczymy, na ilu, na ilu startach na igrzyskach ta moja kariera się skończy.
Życzymy Ci oczywiście jak najwięcej. Powiedz, czy stosujesz jakąś specjalną dietę? Wiadomo, że, że... <laughs>
A, a wyglądam?
Nie, no, wiadomo, że, że potrzebna jest też duża, duża siła, tak? I, i, i czy to jakiś, jakiś specjalny sposób?
Nie, niekoniecznie. Jakby w, znam nawyki żywieniowe, wiem, jak, wiem jakich produktów unikać, jakie zastępować. Natomiast no, pchnięcie kulą charakteryzuje się tym, że trzeba mieć naprawdę dużo energii, dużo siły i, e, i my nie startujemy na zawodach sylwetkowych, nie mamy też limitów wagowych, także e, u nas najważniejsza jest efektywność i to, żeby, żeby jak najdalej tą kulą pchnąć, a nie to, e, żeby, mm, żeby wyglądać jak kulturysta. Natomiast tak, mamy, e, współpracujemy z dietetyczką, jakby wiemy, jakich produktów unikać, jak je zastępować i, e, i w głównej mierze się do tego stosuję, natomiast no wiadomo, że e, wyglądam jak wyglądam, że tak powiem, i nie, nie stronię też od żadnych, od jakichś tam e, fast foodowych rzeczy, ale to, to bardziej wynika z mojego lenistwa i po prostu z braku czasu niż, e, niż gdzieś tam z mojej niewiedzy.
Y, Powiedz mi, jak się motywujesz? Czy masz jakiś specjalny sposób motywacji?
Dla mnie motywacją są sukcesy, które, które, które zdobywam i, e, i ja nie widzę na przykład żadnej motywacji w przegranej. Dla mnie przegrana jest e, czymś wręcz przeciwnie, wręcz czymś demotywującym. E, I myślę, że, że sukces po prostu napędza i, i chęć zdobywania tych następnych sukcesów to jest największa motywacja.
Czy coś pozasportowo ym, interesuje Cię? Masz jakieś pasje takie pozasportowe?
Czy no jakby tak, poza, poza moim sportem oczywiście to dalej jest sport, natomiast interesuję się koszykówką, e, troszeczkę interesuję się motoryzacją, mm, lubię, tak naprawdę najbardziej poza sportem lubię odpoczywać i się relaksować.
I dla mnie najlepszym, najlepszym takim relaksem jest po prostu posiedzenie z moją kobietą, z moim psem w domu, pooglądanie jakiegoś filmu, serialu i, i to jest naprawdę mm, sposób, w który najchętniej spędzam czas.
Powiedz nam, w jaki sposób e, wykorzystujesz wsparcie od programu P F N Team sto Polskiej Fundacji Narodowej.
E, To jest bardzo duże wsparcie i, i wydaje mi się, że dla, dla młodych zawodników e, często kluczowe, bo, bo wiadomo, wiadomo jak jest, e, a takie wsparcie mm, naprawdę nam pomaga, możemy, nie musimy się martwić o to, czy, czy będziemy mieli nowy sprzęt, bo, bo po prostu mamy na to, po prostu mamy na to pieniążki. Jeśli gdzieś tam brakuje jakiegoś zgrupowania, to, to również mamy możliwość po prostu dokupienia sobie tego zgrupowania, czy też przelotu, przejazdu na zawody, więc, więc to jest naprawdę bardzo, bardzo fajna sprawa i, i myślę, że każdy z nas, każdy z beneficjentów programu Team sto jest bardzo wdzięczny.
Sam mówiłeś, że byłeś, to są twoje drugie Igrzyska Olimpijskie. E, czym w ogóle dla ciebie jest rzeczywiście start w igrzyskach?
Ojej, przepraszam. Jeszcze raz, czym jest dla mnie start w igrzyskach?
Tak.
No Igrzyska Olimpijskie same w sobie to, to jest, to jest impreza, na którą ka- czeka każdy sportowiec i, i bycie olimpijczykiem to jest wielka sprawa, bycie podwójnym olimpijczykiem to, to jeszcze lepiej, a, a ja mam dopiero dwadzieścia cztery lata, więc, więc mam nadzieję, że jeszcze trochę tych olimpijskich startów przede mną. Na pewno, na pewno jest to, jest to duże wyróżnienie, duży honor i wielka sprawa na pewno.
A czego w takim razie możemy ci życzyć yy, tuż przed igrzyskami? Wiadomo, że takie przyziemne po prostu dobrego startu, dobrego wyniku. Natomiast czy jest coś, czego, o czym może marzysz, yy, czego moglibyśmy ci życzyć?
Nie, wydaje mi się, że zdrowia. Jakby jeśli będę zdrowy, wszystko będzie w porządku z moim, z moim stanem zdrowia, to, to, to resztę zrobię sam. E, jedyne, co może mi przeszkodzić, tak naprawdę ja sam, czyli, czyli gdzieś tam moje kontuzje. E, I tak jak mówię, jeśli już macie czegoś mi życzyć, to zdrowia.
To życzymy ci zdrowia, takiej zimnej głowy, olimpijskiego spokoju. Yy, I co? Powodzenia, udanych startów. Bardzo dziękujemy.
Nie dziękuję i dziękuję za rozmowę.
Dzięki.
P F N Team sto, wspieramy zwycięzców. Pozdrawiam, Konrad Bukowiecki.